Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj ostatni podcast z serii o rodzicach, na którym zrobię krótkie podsumowanie oraz dowiemy się, jaki może być, ale nie musi, ostatni etap uzdrawiania relacji z rodzicami. W pierwszym podcaście dowiedzieliśmy się, od czego zacząć uzdrawianie relacji z rodzicami. I jest to uwalnianie trudnych emocji typu złość, żal czy smutek. I tutaj bardzo dobrą metodą do uwalniania tych emocji jest metoda wewnętrzne dziecko. Kolejnym etapem jest tak zwana zgoda. Zgoda na to, co się wydarzyło, na to, co przeżyliśmy w relacji z naszymi rodzicami, to jak było, co od nich dostaliśmy, a czego nie dostaliśmy. I zgoda na to, że nic już więcej się nie wydarzy. I teraz ta zgoda przeplata się z kolejnym etapem, czyli z pożegnaniem dziecięcych iluzji, o których mówiłam w trzecim podcaście z tej serii, czyli tak zwane pożegnanie się z idealną wizją naszych rodziców, z tym marzeniem o naszych rodzicach, które już się nie zrealizuje, ponieważ nasze dzieciństwo się skończyło. Dzięki temu możemy iść dalej, przestać czekać i szukać tego, czego nie dostaliśmy. Ta zgoda i to pożegnanie przynosi naprawdę ogromną ulgę. Kiedy już sobie tam dojdziemy, możemy pożegnać się realnie z naszymi rodzicami i możemy to zrobić za pomocą wizualizacji albo listów. Bo w tym pożegnaniu naszych rodziców, takimi, jakimi byli naprawdę, nie chodzi o to, żeby zerwać z nimi kontakt albo przestać ich odwiedzać, zapraszać ich do siebie i zamknąć się na cztery spusty w domu. Chodzi o takie pożegnanie emocjonalne i mentalne. Pożegnanie, które właśnie będzie zgodą na to, co się wydarzyło. Pożegnanie, które otworzy nam przestrzeń do naszego własnego życia. Nie chodzi o to, żeby teraz iść do naszych rodziców fizycznie i powiedzieć im: żegnam się z wami, bo taki jest ostatni etap mojej terapii, <laughs> bo oni po prostu mogą tego nie zrozumieć, o co nam w ogóle chodzi. Najważniejsze, aby to pożegnanie nastąpiło w naszym wnętrzu. Ten etap przynosi bardzo dużo wolności i tak jak powiedziałam wcześniej, otwiera nam drzwi do nowego. Ćwiczenie, które możemy zrobić na tak zwane pożegnanie, jest to na przykład wizualizacja, w której wyobrażamy sobie, że rodzice stoją naprzeciwko nas i po prostu żegnamy się z nimi, tak jakbyśmy normalnie pożegnali się w rzeczywistości. Możemy się z nimi uściskać, możemy im powiedzieć coś dobrego, na do widzenia albo podziękować.
Dlatego ten ostatni etap, który może być, ale nie musi nastąpić, jest właśnie podziękowanie. Jest wdzięczność za to, co dostaliśmy od rodziców. Jeśli nie jesteśmy gotowi na ten etap, to nie ma sensu, żeby zmuszać się i tam wchodzić na siłę i próbować i kombinować, tylko zostać sobie na etapie szacunku i zgody i tyle naprawdę wystarczy. Jeżeli chcemy właśnie poszukać czegoś głębiej, wejść na poziom serca albo to serce szerzej otworzyć, to idziemy sobie do wdzięczności. Ten etap tak naprawdę przychodzi naturalnie. Kiedy czujemy już spokój, kiedy czujemy już ulgę, to nie musimy nagle siadać i okej, no to teraz podziękuję moim rodzicom, tylko ten stan takiej wdzięczności, tego docenienia wszystkiego, co dostaliśmy od naszych rodziców, przychodzi sam i my nie musimy wcale w niego ingerować. Więc po tym możemy też poznać, że jesteśmy już na końcu uzdrawiania relacji z rodzicami. A wiadomo, że wdzięczność jest takim miłym uczuciem, do którego warto wracać i które warto sobie przypominać. Po czym właśnie poznajemy, że jakiś etap uzdrawiania relacji z rodzicami jest zakończony. Po tym, że czujemy spokój, kiedy myślimy o naszych rodzicach. Po tym, że czujemy szacunek, no i właśnie niekiedy wdzięczność. Tak jak opowiadałam we wcześniejszym podcaście, niektóre rzeczy mogą do nas wracać, ponieważ rozwój dzieje się warstwami. To nie jest tak, że rozbroimy jedną bombę, ona wybuchnie i nagle mamy spokój. Jeśli tak by było, to nasza podświadomość bardzo by się mogła przestraszyć i to by było dla nas po prostu za dużo. Dlatego rozwój dzieje się warstwami. I dlatego tak ważne jest, żeby być dla siebie wyrozumiałym, żeby na siebie nie naciskać, żeby nie uwalniać więcej niż możemy. Uwalniamy to, co przychodzi, zajmujemy się tym, co się pojawia i idziemy po prostu dalej. W każdym razie z każdym kolejnym uwolnieniem, z każdą kolejną zgodą przychodzi coraz więcej takiego poczucia szczęścia i spokoju. I potem poznajemy, że jesteśmy dalej. W jaki sposób ja pracowałam nad relacją z rodzicami i jak przeszłam przez te wszystkie etapy, o których opowiadałam Wam we wcześniejszych podcastach? Zaczynałam swoją terapię od metody, która nazywa się regressing. Jest to powrót do przeszłych doświadczeń, do dzieciństwa. Jest to taka sesja, w której się leży, w której pracuje się głównie na oddechu i na emocjach. Pięknie regressing nam uwalnia traumy z dzieciństwa i często pozwala sięgnąć do wspomnień, do których na początku nie mamy dostępu. Pracowałam także z wewnętrznym dzieckiem.
I wewnętrzne dziecko bardzo pomogło mi przejść przez ten etap uwalniania żalu i złości do rodziców oraz pomogło mi zbudować lepszą i bardziej stabilną relację z samą sobą. A im bardziej przychylna i bardziej wyrozumiała ta relacja ze sobą była, tym łatwiej mi było uzdrowić relację z rodzicami. I przełożyło się to później także na inne moje związki. Kolejno pracowałam z ustawieniami systemowymi, które także pomogły mi zrobić ogromny krok, jeśli chodzi o relacje z rodzicami. I akurat w moim przypadku było tak, że ustawienia bardzo wpłynęły na ten ostatni etap, czyli na tak zwaną zgodę. W ustawieniach dąży się do pojednania z rodzicami i do uszanowania ich historii oraz swojej historii. Oraz dzięki temu do pożegnania się ze swoją przeszłością. W międzyczasie pracowałam także z ciałem i mi najbardziej odpowiadały medytacje dynamiczne, które bardzo skutecznie uwalniały moje trudne emocje z ciała. Ogólnie od zawsze ruch towarzyszył mi w życiu. 7 lat pracowałam jako instruktor pilates i instruktor fitness, więc z doświadczenia wiem, że dobrze jest połączyć sobie pracę taką mentalną razem właśnie z pracą z ciałem. Po prostu kiedy angażujemy nasze ciało do terapii, to proces jest skuteczniejszy i szybszy. Dlatego moim zdaniem nie warto pomijać tego aspektu. I ja chodziłam głównie na sesje indywidualne oraz jeździłam na warsztaty, ale bardzo dużo robiłam także sama. Więc jeżeli na przykład poznacie jakieś ćwiczenie, w którym czujecie się dobrze i bezpiecznie, to śmiało możecie je robić sami. Tak jak na przykład medytację, wizualizację czy pisanie listów. Tak więc mój proces przeplatał się. Korzystałam z sesji indywidualnych oraz zaczęłam uczęszczać do szkoły terapeutycznej, ale także bardzo dużo pracowałam sama ze sobą. Moim zdaniem, zwłaszcza na początku tej drogi, warto jest jednak skorzystać z usług profesjonalisty, który poprowadzi nas w tej drodze. I jeżeli czujemy się na siłach, można śmiało samemu pracować nad sobą. Życzę Wam z całego serca dużo spokoju, dużo szczęścia, dużo takiej lekkości, jeśli chodzi o Wasze życie. A ta lekkość najczęściej bierze się właśnie ze zgody na to, co było. Jeżeli potrzebujecie wsparcia w tym procesie, to zapraszam Was także na sesję indywidualną metodą Wewnętrzne Dziecko. Pozdrawiam.